Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witajcie na kanale Klocki z Zapałem. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z budowy LEGO Miasta. W ostatnim odcinku zajmowaliśmy się budową salonu gier. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, no to podrzucam Wam odnośnik w prawym górnym rogu ekranu, tak abyście mogli sobie nadrobić. No a dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, zmontuję mały warsztat garncarski wraz ze sklepem i to właśnie od sklepu zaczniemy dzisiejsze budowanie. Część z Was pisze mi w komentarzach, że kompletnie bez sensu robić wnętrza, skoro i tak tego nie widać, ale powiem Wam, że tak jak zresztą dobrze już wiecie, ja bardzo lubię dbać o detale w makietach i mieć taką świadomość, że wszystko jest dopieszczone. No a po drugie pomyślałem, że jak skończę ten modular, to zgłoszę go na LEGO Ideas, więc tym bardziej całość musi być dopracowana. No i tu pytanie do Was, co myślicie o takim pomyśle, aby zgłosić właśnie ten budynek, jak już go skończę oczywiście, do programu LEGO Ideas i czy chcielibyście kupić taki zestaw? Dajcie koniecznie znać w komentarzach.
W tej części budynku postanowiłem zrobić wejście na górę, no bo wiadomo, że nasi mieszkańcy muszą się tam jakoś dostać. Na razie nie będę wam jeszcze zdradzał, co dokładnie będzie znajdować się na kolejnych poziomach, ale już teraz mogę wam podpowiedzieć, że znajdzie się tam miejsce na jedno mieszkanie i na jakiś lokal usługowy, a jaki konkretnie? No to możecie strzelać w komentarzach. Przechodzimy teraz do warsztatu i zaczniemy od jego wyposażenia. Na początku mamy taki stolik, który w swojej konstrukcji jest bardzo podobny do tych, które zmontowałem w mieszkaniach moich widzów w mojej poprzedniej kamienicy. Jeżeli nie pamiętacie, no to tutaj gdzieś na górze będzie link, żebyście mogli sobie odświeżyć. Generalnie nie jest to jakaś skomplikowana konstrukcja i wydaje mi się, że również tutaj w tym warsztaciku fajnie się sprawdzi. Druga konstrukcja jest jeszcze łatwiejsza, to jest taki mały stolik, na którym będą stały ulepione już naczynia czekające na wypalenie, a dodatkowo zmontowałem taki regał, na którym postawiłem kilka naczyń, część z nich jest już gotowa do sprzedaży, a niektóre czekają jeszcze na pomalowanie. No i właśnie sam malunek będzie odbywał się na tym dużym stoliku, dlatego umieściłem na nim dwie puszki z farbą, pojemniki na akcesoria oraz takie niedomalowane naczynie. A oprócz tego dorzuciłem taki gotowy złoty puchar, Oraz karteczkę, z której nasza garncarka może brać inspirację do malowania. No i oczywiście nie zapomniałem też o samych akcesoriach. A jeżeli chodzi o ten mniejszy stolik, to tak jak mówiłem wcześniej, tutaj będą stały ulepione już naczynia, które czekają do wypalenia. One były dorzucone do figurki garncarki w jednej z serii CMF. No a jak już jesteśmy przy samym lepieniu, no to oczywiście nie może zabraknąć koła garncarskiego, na którym umieściłem taką nieuformowaną jeszcze bryłę gliny. No i kolejny ważny element to oczywiście piec, w którym wszystko będzie wypalane. To jest też dosyć prosta konstrukcja. Użyłem kilku plate'ów, brików ze snotem, a także takich elementów, które mają imitować zawiasy. Do tego jako konsolę do sterowania temperaturą i czasem użyłem takiego małego tile'a z nadrukiem. No i cały piec mamy gotowy. Tym samym kompletujemy wszystkie potrzebne akcesoria do warsztatu i możemy brać się za montowanie. Warsztat i sklepik są już gotowe i tak prezentują się w sąsiedztwie salonu gier. Na razie nie będę tego jeszcze dorzucał do miasta, może zamontuję tylko kilku mieszkańców, no bo chcę jeszcze tutaj popracować nad górą, więc bez sensu teraz to montować, żeby za chwilę to odczepiać. No ale sama budowa kolejnych pięter to już jest temat na nieco późniejsze odcinki. No jak właśnie już przy odcinkach jesteśmy, to za tydzień nie będzie filmu. Muszę sobie zrobić tydzień przerwy, bo jak zapewne pamiętacie, wielkimi krokami zbliża się wystawa w Poznaniu. Ja muszę sobie troszeczkę nadrobić budowanie makiet. Nie mam jakichś strasznych tyłów w tym temacie, ale muszę po prostu sobie na spokojnie do tego usiąść, no a że jedną z tych makiet jest ta z Johnem Thunderem, no to jak zapewne wiecie po poprzednich makietach, one zawsze wymagają dużo pracy, a chcę, żeby były dopieszczone, więc za tydzień filmu nie będzie. A co będzie za 2 tygodnie? No ciężko mi powiedzieć, albo wrócimy do stacji kolejowej, albo pokażę Wam całkowicie nową makietę. To wszystko zależy od tego, jak przez te 2 tygodnie pójdzie mi budowanie. Ale dosyć już ględzenia, trzeba wracać do budowania. Wy natomiast napiszcie w komentarzach, jak podobał się Wam dzisiejszy film. No i nie zapomnijcie o łapce w górze oraz o subskrypcji kanału. Powoli zbliżamy się do 20 tysięcy subów, a z tej okazji przygotuję dla Was coś specjalnego, więc fajnie byłoby to zrobić do końca roku. Także klikajcie suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Ode mnie to już wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.